No, <laughs> prezes zaliczył pierwszą awarię na swoim niezawodnym do tej pory skuterku. Prezes sobie jechał rano dzisiaj i tak chciałem z przytupem kurna dać gazu na skrzyżowania tu i nie jedzie, bo się kurwa urwała linka gazu. Ja tak coś czułem, podskórnie czułem, że ta linka gazu wcześniej czy później zdechnie, bo, bo taka była kiepska. No i się kurna urwała. Trzeba będzie ją szybko wymienić, bo ja muszę jutro jeździć i pojutrze jeździć i w czwartek jeździć i, yy, i mam dużo jeżdżenia. Dużo jeżdżenia związane, dużo jeżdżenia związane z tym, że prezes nie jeździ. A już wam mówię, dlaczego prezes nie jeździ. To znaczy nie jeździ w dalsze trasy i nie kręci z tego powodu filmików, ale to jest związane z tym, że ja mam cholerny, rozbabrany remont mieszkania, nowego mieszkania, bo ja z tego pierdolnika, w którym mieszkam w tej chwili, się będę wyprowadzał do w miarę normalnego mieszkania. Natomiast w tym mieszkaniu jest straszny syf. Syf z gilem i, i ja po prostu muszę to zrobić, muszę się wyprowadzić stąd jak najszybciej. Co jeszcze mi <laughs> zajmie może kurna z miesiąc, a już się z tym pierdzielę od roku. No i jak niedowiarki? Kurde mole. Pięknie winkelek wyprowadzony. Proszę bardzo, to się nazywa fachowa robota. Inżynieria wystarczająco precyzyjna. Proszę, cała ścianka. Moment, obrócę się. O! Cała ścianka elegancko wykurna tynkowana. Dobra, więc szybka akcja dzisiaj było. Yy, przypchałem skuterek yy, pod dom. Zawinąłem się w autobus komunikacji miejskiej i kurna mam już, mam, mam, sprzęcicho jest przywiezione, pro, proszę, jest przywieziona, o, linka gazu, linka gazu, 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 no niech no się kurna jakaś ostrość na tym zrobi, o tak jest, linka gazu, mocowanie blaszka, dwa metry trzy centymetry, trochę kurna dłuższa niż powinna być, ale lepiej kijek pocieńkować, niż go potem pogrubasić. Byłaby za krótka, byłoby niedobrze. I przy okazji jeszcze jest kupiona manetka Rolgaz. Z tym, że nie będę go jeszcze otwierał, dopóki nie zobaczę, czy, czy to jest właściwe mocowanie. O, bo, bo to jest, ma taki krótki tutaj ten cędzołek, a ja nie wiem, czy tam jest krótki dzędzołek, czy długi dzędzołek. Zaraz zejdziemy na podwórko.
Zejdziemy na podwórko i zobaczę. Zobaczę, czy to będzie. No nic, otwieramy w takim razie dzisiaj podwórkową fuszernię Łysego. I będziemy naprawiali. Muszę się spieszyć, sprężać. Jest godzina kurna po trzynastej. A dzisiaj jest krótszy dzień, bo, bo, bo kurna chamstwo zmieniło nam czas yy, znowu na zimowy i, i będzie krótszy dzień. Dobra, do roboty. No właśnie, o. Takie coś się stało. O. Widać? Już ostro złapie. Się wzięło i urwało, no. Trzeba będzie to wszystko rozmontować. Front robót na ławeczce różańcowej. Zwanej tak dlatego, że tutaj się nabożeństwa majowe odbywają. Normalnie tu siedzą takie babki, komentatorki, ale dzisiaj jest zimno, to babek chwilowo nie ma. Dobra, jak babek nie ma, to będziemy, zrobimy tutaj fuszernię Łysego. Naprawę skuterka. No, kibel już jest zdjęty. Tak, bo ten bagażnik razem z siodłem popularnie zwie się kiblem. Uważam, że bardzo trafna, trafne określenie. Mamy tu dostęp do silnika. Mamy tu dostęp do silnika i będziemy wyciągać tą linkę. Eee, zaraz, zaraz, zaraz. Jeszcze tą osłonę trzeba zdjąć. Ale ją się wyciąga po prostu. O, cyk. Gotowe. Osłona zdjęta. Teraz jak to gówno leci? Mistrzowie internetu mówią, że to trzeba he, do starej linki przyczepić nową linkę i przeciągać wszystko razem, bo inaczej to się do ładu nie dojdzie. Będzie trzeba rozbierać pół skutera. Dobra. Też musimy zdjąć kurna tą, ten element. Tu. To wszystko tu porozkręcać. Te śrubki. O, tą zardzewiałą francę. Rozkręcimy, będziemy działać. No dobra. Jebany wiatr.
Tutaj już też jest odkręcone, to nie ma być co odkręcone, bo to samo odpadło. Pieprzony wiatr ciągle coś zrzuca. Dziadostwo! Nie cierpię kurwa jesieni. Teraz trzeba poszukać drut. Mamy drut? Mamy. Kurna, bez druta nie ma roboty. Mamy drut, mamy klapcążki, połączyć jedną linkę z drugą i powoli przeciągać. Dobra. Bierzemy się za to. No, nie obyło się bez zdjęcia przedniego panelu. <clears throat> Swoją drogą się tutaj niezły syf zrobił. Kurde. Klaksonik, przerywacz kierunkowskazów, ale najważniejsze, że nowa linka jest już przewleczona. Właśnie taką metodą, jak, jak zalecał internet. Czyli przyczepiasz nową do starej i przeciągasz. I ona sobie już tutaj wyszła. I ją już tutaj mamy koło silnika. Teraz ją przyczepiamy, przyczepię do gaźnika. Potem jeszcze tylko regulacja.
Two Vespas, two twins, here's where the fun begins. A two-wheel twosome out to get, double the fun of the Vespa set.
Discover sensible excitement, Vespa, the classic beauty that leads a lively double life. Loves work, loves play. Her powerful body hugs the road with a passion. She's a fast friend to a woman, a slave to a man. Vespa breathes excitement. And what's more, she boasts the most rugged scooter construction ever engineered. So sure of herself, Vespa guarantees her transmission forever. Go for the economical sporting fun of a Vespa, the name that means motor scooter to millions.
Two Vespas, two twins, here's where the fun begins. A two-wheel twosome out to get, double the fun of the Vespa set.
No, no i działa. O, ciągniemy i działa przepustnica. No, zrobione, zrobione. Ale szczerze mówiąc, napierdoliłem się z tym kurna wyjątkowo mocno. Yy, noc mnie zastała nawet. Nawet mnie noc zastała. E, dobra, pierwsza część roboty, czyli wywleczenie starej linki, przewleczenie nowej linki. E, poszło nawet gładko, mimo tego, że musiałem rozebrać ten przedni plastik, który mi lekko trzasnął w jednym miejscu. Ale tak już jest z tymi chińskimi plastikami, że one są tak kiepskiej jakości, że, że lubieją pękać. Ale nie tragicznie, tego nawet nie widać, no tam się trochę osłabił, ale nie, nie pękło, nic się nie wyszczerbiło. No po prostu, kurna, czasnął przy zdejmowaniu. Yy, dobra, yy, więc pierwsza część poszła w miarę sprawnie i bez bólu, natomiast się napierdzieliłem z regulacją tą, tej linki, bo chińskie skuterki mają to do siebie, że yy, mimo tego, że wiele z nich ma zamiennie wymienne części, yy, to <laughs> jednak, kurde, co roku tam Chinole jakieś robią dziwne modyfikacje i tutaj zrobili również modyfikacje w stosunku do tej linki i w stosunku do manetki. I to wszystko mi nie pasowało w obudowie, gdzie ten rolgaz chodził. Po prostu linka była za długa i, i kurna nie nawijało się na manetkę, bo przeszkadzał tam taki ogranicznik. No próbowałem ten ogranicznik wypieprzyć, ale to taki kurna wyjątkowo jak na chińską rzecz solidne metalowe. Więc nie dało się te, tego łamać żadnymi kombinerkami, nie dało się tego wypiłować, ewentualnie mógłbym to wyciąć jakimś, jakimś dremelkiem, ale no nie miałem dremelka tam pod sobą, szczególnie, że robiłem to na podwórku, więc musiało być to akumulatorowe. Jednak wykombinowałem coś takiego, że naciąłem lekko w innym miejscu ten, tą, tą prowadnicę linki na, na samej manetce i, i teraz wszystko działa, z tym, że gaz nie działa tak, jak działał, czyli do dołu, a działa odwrotnie, czyli działa do przodu. Co jest zresztą według mnie logiczne, no bo jeżeli kręcisz do przodu, to jedziesz, nie? Odpuszczasz, to nie jedziesz. Przedtem było to odwrotnie. Yy, może da to efekt taki, że mi nikt tego skuterka nie ukradnie, <laughs> bo jak będzie próbował, tak to zawsze w skuterkach jest do dołu, to, to dupa, to nie pojedzie, nie? Ale ja też się będę na początku mylił, zobaczymy, może się do tego jakoś szybko przyzwyczaję. Lekko wszystko teraz chodzi, chodzi w ogóle superancko. Ja przejechałem się dosłownie dziesięć metrów, żeby z tego podwórka się na swoje stałe miejsce pod płot przestawić, gdzie mam ten skuterek do płota przypięty. I zobaczymy jutro, jak to będzie. Jutro będę na nim jechał, także no, zobaczymy, jak to, jak to działa. Wydaje mi się, że część problemów z, z, z jego wchodzeniem na obroty i tak dalej, to była związana z tą linką. Teraz jakby szybciej mi na te obroty wchodził, yy, jakoś tak sprawniej. Nie wiem, zobaczymy. W praniu się okaże.
Póki co, kurna, muszę trochę odtajeć, bo tak zmarzłem jak pies. Po prostu jest, kurna, koszmarnie zimno, jest zimny wiatr. Stopni mamy ile? Guzik widzę, bo mnie światło od kamerki oślepia. No ale jest poniżej dziesięciu, no, jakieś osiem stopni. osiem stopni, silny wiatr. Pieprzony niż Jarosław, kurna, który sobie przyszedł. Jarosław. Wow. Na samą, na samo to imię przechodzą ciarki po plecach. Dobra, i to by było na tyle. Trzymajcie się na razie. Jak się wam <laughs> filmik z awarii podobał, to rzućcie jakiegoś lajka, albo komenta, albo w ogóle zasubskrybujcie. Najlepiej, najlepiej zasubskrybujcie. No. Yy, tak się dzisiaj zakończyła fuszernia Łysego. Powodzonka.
That's all, folks.